Bardzo się cieszę, właśnie podpisujemy umowę z Polskim Związkiem Piłki Nożnej. Operatorem tej umowy jest Śląski Związek Piłki Nożnej i razem będziemy tworzyć programy, tworzyć kursy, szkolić kadrę trenerską, instruktorską w piłce nożnej. Jest to duża sprawa dla uczelni i mam nadzieję równie wielka dla piłki nożnej. No cóż, Śląsk ma swoje tradycje, my te tradycje staramy się kontynuować. Wspomnę tylko o takim wydarzeniu z ubiegłego roku, kiedy tytuł doktora honoris causa odbierał u nas pan trener Antoni Piechniczek. Kiedyś były pracownik tej uczelni. Także bardzo się cieszę i liczę na to, że beneficjentem w tym całym łańcuchu korzyści gdzieś kiedyś będzie kibic, który będzie mógł docenić, że owocem tej współpracy jest sukces polskiej piłki nożnej.
Przed chwilą podpisaliśmy umowę z Akademią Wychowania Fizycznego w Katowicach. Bardzo się cieszę, że absolwenci tej uczelni, magistrzy wychowania fizycznego, będą mieli również uprawnienia piłki nożnej, kursu FAB. Dziękuję bardzo rektorowi za naszą współpracę, która wiele rzeczy trwa, a jestem przekonany, że będziemy mieli świetnych trenerów dla rozwoju dzieci i młodzieży. Bo jak zawsze powtarzam, fundamentem przyszłości śląskiej piłki jest szkolenie dzieci i młodzieży i absolwenci tej uczelni na pewno nam to zapewnią.